Hej, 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 cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony KRYZ, a w dzisiejszym odcinku przygotowałem dla was zestawienie 10 najprostszych postaci w League of Legends na każdą linię dla początkujących. Zapraszam was wszystkich serdecznie do oglądania. Nadmienię tylko, że ranking jest mocno subiektywny, więc jeżeli znasz inne ciekawe wybory dla graczy z niższych dywizji lub nawet poniżej 30 poziomu, podziel się nimi w komentarzu. Ranking jest bazowany na moich własnych doświadczeniach, więc nie znajdziecie tutaj w nim postaci aktualnie wybitnie silnych, gdyż gra ciągle się zmienia i taki ranking mógłby być nieaktualny już po 2 tygodniach. W filmie zostały zawarte postacie, które pomogą wam w prosty sposób nauczyć się grać bez jakichś specjalnych mechanik, więc jeżeli mamy to już wszystko ze sobą, to zapraszam was wszystkich serdecznie do oglądania. Nietypowo zaczynamy od postaci wspierających, więc będziemy lecieć przez support, AD carry, mid, dżungla i skończymy dopiero na topie, bo tak mi się właśnie zachciało. Nasze zestawienie otwiera Braum, ewentualnie Alistar, jednak jestem tak sceptycznie nastawiony co do tego Alistara, ponieważ mam wrażenie, że w tych dywizjach może on bardziej zaszkodzić drużynie niż pomóc. Alistar naprawdę musiałby być całkiem nieźle ograny, więc raczej bym go odradzał. A wracając do Brauma, Braum jest bardzo prostym, mam wrażenie, mechanicznie herosem. Jedyna jego tak naprawdę mechanika to doskok, odbicie, pasywka jest naprawdę silna. Wystarczy ją nałożyć na przeciwnego AD carry i twój raczej powinien zrobić robotę do końca. Poza tym Braum blokuje większość obrażeń w walkach drużynowych za pomocą swojej tarczy i jest całkiem przyjemnym herosem, więc serdecznie polecam nim grać. Numer 2, czyli Karma. Karma jest bardzo przyjemnym herosem, bardzo łatwo obija się nią na linii oponentów. Poza tym Karma dysponuje bardzo silnym shieldem, który może utrzymać całą waszą drużynę przy życiu w walce drużynowej, także polecam grać bardzo serdecznie Karmą, bo jest bardzo prostym herosem. Numer 3, czyli pierwszy z naszych strzelców, będzie to Miss Fortune, czyli naprawdę chyba najprostszy AD carry, tak mi się wydaje. Bardzo prosty do ogrania. Jedyna właściwie jej mechanika to jest strzał przez miniona z Q, on zadaje dużo obrażeń. MF oczywiście pozycjonował w teamfighcie, dobry ultimate i właściwie robota robi się za was. Miejsce czwarte, czyli nasz następny AD carry, to była dla mnie zagadka, jednak postanowiłem wybrać Sivir. Sivir jest bardzo prostym AD carry, głównie powinniście skupiać się na pushu oraz outpushu, ale Sivir również bardzo dobrze radzi sobie w teamfightach, ma obszarowy ultimate, który przyspiesza całą drużynę, shielda. Generalnie nie zadaje jakichś kolosalnych obrażeń, ale jest dość przyjemna do grania. Przechodzimy na rolę midlane'u, a tutaj miejsce piąte, czyli Annie. Annie jest bardzo przyjemnym midlanerem, jej mechanika opiera się na stakowaniu pasywnej umiejętności, która po osiągnięciu 4 ładunków przy następnej naszej umiejętności stunuje wroga, działa to również z ultimatem, a proste last hity za pomocą jej Q pozwoliły jej dostać się na to zestawienie jako chyba najprostszy midlaner ze wszystkich. Miejsce szóste, Malzahar. Jest to midlaner świetnie współpracujący z dżunglerem, zupełnie jak Lissandra. Jego umiejętności farmią za niego, a jedyną rzecz, jaką powinniśmy zwrócić uwagę podczas naszej gry, to jest poziom naszej many, która na początku gry może bardzo szybko się kończyć. Miejsce siódme i pozycja junglera. Tutaj mamy Xin Zhao. Jego potencjał kończy się gdzieś w okolicach 30 minuty, jednak na początku gry bardzo szybko czyści las i może bardzo szybko early gankować, więc może szybko stworzyć przewagę dla całej drużyny, która w rezultacie może przynieść zwycięstwo. Miejsce ósme, czyli Warwick. Analogicznie do poprzedniego herosa. Jednak Warwick opiera się na trochę innej mechanice, bo opiera się bardzo na mechanice leczenia. Tworzy z was prawie niezabijalną bestię, jednak jest to miecz obusieczny, ponieważ istnieją itemy, które posiadają efekt Grievous Wounds, czy tam Głębokie rany po polsku, które bardzo mocno obniżają leczenie, więc właściwie Warwick staje się wtedy leciutko bezużyteczny. Jednak na niskich dywizjach raczej nie powinniście się tym przejmować. Przechodzimy do miejsca ósmego i witamy się z topem. A tutaj chyba najprostszą postacią dla początkujących będzie Garen, który właściwie wygrywa większość matchupów na topie. Posiada mechaniki, które pozwalają mu i na engage, i na przetrwanie, a poza tym ultimate, który jest świetnym finisherem i raczej nie powinniście mieć żadnych trudności z opanowaniem Garena. I nasze zestawienie zamyka Malphite, prosty toplaner z mechaniką poke'u na linii i potężnym teamfightowym narzędziem w postaci swojego ultimate'a. Malphite'em raczej przetrwacie każdą linię, a teamfighty będą waszym polem do popisu. I to by było na tyle. Dajcie znać, czy film wam się podobał i życzę wam jak najwięcej sukcesów w nadchodzącym sezonie.